On widział jego cuda i zdradził? Nie bądź taki zarozumiały i pyszny, że to ciebie nie dotyczy. I ta zdrada Judasza, który tak wiele otrzymał, powinna być wielką przestrogą dla nas. Dlatego Kościół przed Triduum Paschalnym na to zwraca uwagę. Poznając prawdę o Judaszu, powinniśmy mieć świadomość, że to, co zrobi Judasz, robią dzisiaj chrześcijanie. A dlaczego robią? Bo poważnie nie traktują Jezusa ani swej wiary. Nie czynią Go Panem swego życia. Jezus przestaje być dla nas ważny. Lubimy uroczystości. I teraz będą się pięknie bawić. A później przez całe tygodnie, miesiące, jakbyśmy o Nim zapominali.